Dziś pokażę Wam 5 badań, które po 70 roku życia mogą zaszkodzić bardziej niż pomóc. Zaczynamy. Zaczynamy od badania numer 5, następnie 4, 3, 2 i badanie numer 1. Numer 5 to badanie gęstości kości. Po angielsku DEXA scan. Brzmi rozsądnie, prawda? Sprawdzamy kości, jeśli są słabe, leczymy. Profilaktyka. Problem w tym, że u wielu seniorów to badanie prowadzi do leczenia, które nie jest potrzebne. Dlaczego? Bo sama niska gęstość kości nie oznacza, że kość się złamie. To tylko liczba. Ryzyko złamania zależy od wielu rzeczy. Siły mięśni, równowagi, aktywności, czy ktoś pada często. A co się dzieje po takim badaniu? Lekarz widzi niską gęstość, przepisuje leki na osteoporozę. Te leki mają skutki uboczne. Problemy z przełykiem, bóle kości, a w najgorszych przypadkach nietypowe złamania kości udowej. To paradoks. Lek na kości łamie kości. Badania pokazują, że u osób powyżej 75 roku życia, bez historii złamań, leczenie osteoporozy często przynosi więcej szkody niż pożytku. Co robić zamiast tego? Jeśli nie masz historii złamań, nie upadasz często, nie czujesz osłabienia kości, porozmawiaj z lekarzem, czy badanie jest konieczne. Jeśli lekarz nalega na leki, zapytaj, jakie jest moje rzeczywiste ryzyko złamania w ciągu 10 lat? Czy lek to zmieni znacząco? I co najważniejsze, zamiast leków zacznij ćwiczyć. Przysiady, równowaga, spacery to zmniejsza ryzyko upadków bardziej niż jakakolwiek tabletka. Zapamiętajcie, niska gęstość kości to nie choroba, to tylko liczba. Dla tych, którzy mnie nie znają, jestem dr Zofia. W naszych statystykach widzimy, że oglądacie nas z całego świata. Napisz w komentarzu nazwę kraju, z którego nas oglądasz. A my lecimy dalej.
Badanie numer 4.
Testy pamięciowe. Coraz więcej gabinetów oferuje szybki test na demencję. 10 pytań, sprawdzamy, czy pamięć działa. Brzmi jak dobry pomysł. Wczesne wykrycie, wczesne leczenie. Ale jest problem. Te testy mają ogromny współczynnik fałszywych alarmów. Szczególnie u osób, które są zestresowane, zmęczone albo mają słabszy słuch. Pan Jerzy przyszedł na taki test. Nie usłyszał dobrze pytania, pomylił daty. Wynik? Podejrzenie demencji. Dostał skierowanie do neurologa. Więcej badań, rezonans, stres, niepokój. Żona zaczęła się martwić, że trzeba będzie go umieścić w domu opieki. A po dokładniejszym badaniu okazało się, że Jerzy ma lekkie problemy ze słuchem i był po prostu zdenerwowany. Demencji nie miał, ale ten test wywrócił jego życie do góry nogami. Co mówią badania? Amerykańskie Towarzystwo Geriatryczne i wiele innych organizacji nie zaleca rutynowych testów pamięciowych u osób bez objawów. Dlaczego?
Bo jeśli ktoś ma prawdziwą demencję, rodzina i tak to zauważy. Gubienie rzeczy, zagubienie w znanych miejscach, problemy z mówieniem. A jeśli ktoś nie ma objawów, test może wywołać niepotrzebny stres i błędne diagnozy. Co robić? Jeśli masz problem z pamięcią, który naprawdę przeszkadza ci w codziennym życiu, idź do lekarza. Ale jeśli lekarz proponuje rutynowy test pamięci, a ty czujesz się dobrze, zapytaj, po co? Jakie będą następne kroki, jeśli wynik będzie nieprawidłowy? Bo czasem lepiej nie szukać problemów tam, gdzie ich nie ma. Badanie numer 3. Markery nowotworowe. Rak prostaty, rak jajnika. Brzmi rozsądnie, prawda? Wykryć raka wcześnie, uratować życie. Problem w tym, że po 70 roku życia te testy często prowadzą do nadmiernego leczenia. Co to znaczy? PSA to białko, które rośnie, gdy prostata jest podrażniona. Może to być rak, ale może to być też zwykłe powiększenie prostaty, infekcja albo nic szczególnego. Ale kiedy PSA jest podwyższone, co się dzieje? Lekarz kieruje na biopsję. To bolesne, ryzykowne, może wywołać infekcję, krwawienie. A jeśli biopsja wykryje raka? Większość raków prostaty u starszych mężczyzn rośnie bardzo wolno. Tak wolno, że nie zagraża życiu. Ale co robi system medyczny? Operacja, napromienianie, chemioterapia. Efekty uboczne. Nietrzymanie moczu, impotencja, przewlekły ból. A pacjent miał żyć spokojnie. Teraz żyje z komplikacjami po leczeniu, którego nie potrzebował. To samo u kobiet. Ten marker rośnie w wielu przypadkach, które nie są rakiem. Torbiele jajników, zapalenie. Ale kiedy wynik jest wysoki, zaczynają się kolejne badania. Tomografie, rezonans, biopsje, operacje. Co mówią wytyczne? Amerykańska Grupa Zadaniowa do Spraw Usług Prewencyjnych nie zaleca rutynowego badania PSA u mężczyzn powyżej 70 roku życia. Brytyjskie wytyczne mówią to samo. Dlaczego? Bo ryzyko szkody przewyższa korzyści. Co robić? Jeśli nie masz objawów, trudności z oddawaniem moczu, krwi w moczu, bólu w miednicy, nie rób rutynowego badania. Jeśli lekarz nalega, zapytaj, co zrobimy, jeśli wynik będzie wysoki? Czy to rzeczywiście przedłuży mi życie? Bo czasem spokój jest lepszy niż niepotrzebne leczenie. Badanie numer 2. Kolonoskopia. To jedno z najczęściej nadużywanych badań u seniorów. Nie mówię, że kolonoskopia jest zła. Nie, ona ratuje życie, ale nie każdemu i nie w każdym wieku. Problem zaczyna się, gdy ktoś ma od 75 do 80 lat, nie ma objawów i lekarz mówi, trzeba zrobić kolonoskopię rutynowo.
Dlaczego to problem? Po pierwsze, kolonoskopia to procedura inwazyjna. Często wymaga znieczulenia. U starszych osób znieczulenie niesie ryzyko powikłań sercowych, oddechowych, upadków po badaniu. Po drugie, ryzyko perforacji jelita. To rzadkie, ale zdarza się, szczególnie u osób starszych z delikatniejszymi ścianami jelit. Po trzecie, jeśli znajdą polipa, usuną go. Ale większość polipów u osób po 75 roku życia nie przekształci się w raka w ich pozostałym czasie życia. Badania pokazują, że u osób powyżej 75 roku życia, bez historii rodzinnej, bez objawów, korzyści z kolonoskopii są minimalne, a ryzyko realne. Historia pana Kazimierza. 80 lat, zdrowy, nie ma problemów z jelitami. Lekarz mówi: panie Kazimierzu, zróbmy kolonoskopię. Kazimierz się zgadza. Podczas badania dochodzi do małej perforacji. Infekcja, hospitalizacja, antybiotyki, 2 tygodnie w szpitalu. A potem przewlekłe problemy z jelitami. Ból, biegunki. Czy to było warte? Nie. Co mówią wytyczne? Amerykańskie Towarzystwo Gastroenterologiczne zaleca, by u osób powyżej 75 roku życia indywidualnie oceniać potrzebę kolonoskopii. Jeśli ktoś jest zdrowy, ma długą oczekiwaną długość życia, nie ma objawów, może nie potrzebować badania.
Co robić? Jeśli masz ponad 75 lat i lekarz proponuje kolonoskopię, zapytaj, czy mam objawy, czy mam historię rodzinną, jakie jest moje indywidualne ryzyko raka jelita grubego, czy to badanie rzeczywiście przedłuży mi życie? Jeśli odpowiedź brzmi, to rutyna, to nie jest dobry powód. A teraz badanie numer 1, najgroźniejsze po 70 roku życia. Tomografia komputerowa. Posłuchajcie uważnie. Pani Maria, 76 lat, ma bóle głowy. Nic nadzwyczajnego, napięciowe od stresu. Ale lekarz mówi, zróbmy tomografię komputerową głowy na wszelki wypadek. Maria się zgadza. Badanie nic nie pokazuje, wszystko w porządku. Ale rok później Maria dowiaduje się, że ma raka tarczycy. Skąd? Być może właśnie od tego tomografu. Każde badanie tomografem to dawka promieniowania. Duża dawka. Jedno badanie głowy to jak 300 zdjęć rentgenowskich klatki piersiowej. A promieniowanie jest rakotwórcze. To udowodniony fakt. Badania opublikowane w czasopiśmie Lancet pokazują, że jedno CT zwiększa ryzyko raka o 5% w ciągu życia. 5% może się wydawać niewiele, ale dla osoby, która ma od 70 do 80 lat, to znaczące ryzyko. A co gorsza, tomografia często pokazuje coś przypadkowego. Coś, co wygląda podejrzanie, ale nie jest rakiem. I co się dzieje? Kolejne badania, biopsje, operacje.
Historia pana Andrzeja. 78 lat, drobny wypadek samochodowy. Lekarz mówi, zróbmy tomografię brzucha dla pewności. Tomograf pokazuje guzek na nerce. Andrzej trafia na operację. Usuwają mu część nerki. Po operacji okazuje się, że to była łagodna torbiel, nie rak. Ale Andrzej ma teraz jedną nerkę i problemy zdrowotne na resztę życia. Czy to było warte? Nie. Co mówią dane? 3 na 10 operacji u seniorów to wynik niepotrzebnych badań diagnostycznych. 3 na 10. Tomograf to potężne narzędzie. Ratuje życie, ale tylko wtedy, gdy jest naprawdę potrzebne. Co robić? Jeśli lekarz proponuje tomografię, zapytaj, dlaczego to badanie jest konieczne? Co zmieni w moim leczeniu? Czy jest bezpieczniejsza alternatywa, na przykład USG albo rezonans magnetyczny bez promieniowania? Jeśli odpowiedź brzmi na wszelki wypadek albo to standard, to nie jest dobry powód. Promieniowanie nie znika, gromadzi się i może was zabić. Podsumujmy. Złota zasada. Zawsze zadaj swojemu lekarzowi 3 pytania. Pierwsze, dlaczego to badanie jest konieczne? Drugie, co zmieni w moim leczeniu? Trzecie, jakie są ryzyka? Jeśli lekarz nie potrafi odpowiedzieć jasno, pomyśl 2 razy.
Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zobacz, czym zająć myśli w razie gdy masz termin na badanie, a pożera cię stres.
Film o tym widzisz już na ekranie. Najpierw jednak daj łapkę w górę pod tym filmem, bo nic cię to nie kosztuje. I napisz komentarz, co chcesz zobaczyć w naszych kolejnych filmach. Bardzo nam tym pomożesz.